Witam, moi drodzy. Dziś sprawdzimy, czy wasza osoba za wami tęskni. Czy ta osoba za wami tęskni? Grupy macie dwie. Wybierzcie sobie, zaczynamy od jedyneczki. Czy ta wasza osoba za wami tęskni? Czy ta wasza osoba za wami tęskni? Zobaczmy. Czy tęskni za wami? A może zobaczmy jeszcze, co ona ma w głowie na ten moment. I czy ta osoba za wami tęskni. Wam powiem szczerze, że tęskni jak cholera. Matko Bosko. Nie spodziewałam się tego. W ogóle przykrość jest przy tej osobie bardzo duża. Przykrość, tak jakby. Może ona jest rozczarowana? Nie wiem, że wykorzystaliście w jakiś sposób tą osobę. No może być całkowicie na odwrót. Może sobie odwróćcie tą energię, bo karty mówią o tym, że tęskni jak bardzo. Tak w ogóle to karty mówią o tym, że tak jakbyście przypominali tej osobie kogoś z młodości. Tęskni za tym, co było między wami. Nie wiem, czy wy się świetnie rozumieliście. Tu jest dużo takiej beztroski między wami. Może dlatego, że karty pokazują, że to taka luźna relacja była. Może nawet było trochę romansowo. Nic stabilnego, absolutnie. Ciężkość jest. Jedna osoba może mieć relację. Słuchajcie, z jakichś powodów pokazuje się, że może nie możecie ze sobą być. W ogóle karty mówią o takiej znajomości, że gdzieś się poznaliście i może nawet macie poukładane już życie, gdzieś się poznaliście, zadziało się, spodobaliście się sobie bardzo. Strasznie taka duża energia, taki ogień był między ludźmi. Natomiast ktoś tutaj jest rozczarowany jakby z tym, co się wydarzyło. Tęskni ta osoba za wami. Tu się pokazuje bardzo. Przykrość jest bardzo duża w ogóle. Jakby nie wiedziała ta osoba, co zrobić. Może brakuje tej osobie rozmów z wami? Przede wszystkim tak jakby pokazuje się. Nie wiem, te rozmowy być może, te wiadomości bardzo dużo dawały tej osobie.
No, muszę Wam powiedzieć, że akurat ta osoba tutaj tęskni. To nie wiem, mogła być nawet taka sytuacja, że ludzie się naprawdę poznali, mając już w jakiś sposób poukładane swoje życie. I no, karty mówią o tym, że tęsknota jest duża, ale jest i przykrość. Jest i przykrość, tak jakby ta osoba jest rozczarowana, że nie wiem, szybko dużo się działo i jakby ktoś tutaj komuś zrobił po prostu przykrość, tak? Na pewno tęskni za wiadomościami, moim zdaniem. Może ktoś komuś nawet napisał coś przykrego, urwał kontakt. No, taka sytuacja jest, jest tęsknota. Pokazuje się bardzo ta tęsknota tutaj. Dawaliście tej osobie siłę. W ogóle karty mówią o tym, że tutaj ludzie nigdy nie byli parą. Jakby, ale było bardzo wielkie przyciąganie. Może tu nawet była namiętność, wiecie, ta namiętność, może jakieś wspólne pasje, gdzieś się spotkaliście, robiąc coś. I w ogóle ta znajomość dawała tej osobie bardzo dużego powera życiowego. Tak jakby słońce zaświeciło dla tej osoby, kiedy pojawiliście się w tym jej życiu. Ale trzeba by było zostawić coś z tyłu. Kurczę, ta osoba nie mogła się zdecydować, chociaż no wiecie co, też poznałam, pamiętam kogoś fajnego takiego, będąc w relacji. Poznałam mężczyznę, pamiętam, bardzo fajnego, będąc w relacji i tak sobie myślałam, Boże święty, jakbym nie była w relacji, no to po prostu idealny dla mnie mężczyzna. Tutaj karty mówią o tym, że czuliście się ze sobą świetnie, natomiast ktoś się tutaj nie mógł zdecydować, trzeba byłoby zostawić, może nawet relację, może nawet, nie wiem, przeprowadzić się. To było trudne tutaj. Dla tego nowego uczucia tak jakby, bo było też uczucie. Ciężko było zostawić to, co stare, tak? Ta osoba nie była gotowa na to, dlatego że mógł to być mężczyzna, który na przykład miał jakieś stanowisko, miał jakieś plany, miał firmę, coś takiego. Mogła być to kobieta, która też miała jakieś plany, a była przy jakimś mężczyźnie albo była związana z jakąś firmą bardzo. Bardzo dużo ciężkości tutaj, jeżeli chodzi o... Jest tęsknota, jest przykrość, ale tak jakby nieodpowiedni czas się pokazuje dla tej relacji, żeby ona mogła się rozwinąć. Może dlatego, że ludzie musieliby tutaj zostawić coś za sobą, tak? Przyciąganie, power, niesamowite, niespanie po nocach, cieszenie się być może na każdą wiadomość, może na każde spotkanie, tak? Na każde spojrzenie, to jest radość w ogóle. Fajna para ludzi, którzy z jakichś powodów, no nie, chyba nie mogli być razem, bo pokazuje się przykrość, ktoś w rezultacie chyba, jedna z osób jest w dużej przykrości. To raczej chyba ta osoba, o którą pytacie, jest w przykrości. Tęskni za wiadomościami, tęskni, dawaliście powera tej osobie, tak?
Nie wiem, pokazaliście w jakiś sposób, że można znowu kochać, że można znowu czuć, że życie jest piękne. Dobrze to wszystko rokowało, ale no, karty pokazują, że ktoś mógł być... Dlaczego jest przykrość? Bo ktoś w pewnym momencie albo zmądrzał, albo tu był ktoś w tajemnicy. Wszystko dobrze rokowało, naprawdę. Pięknie tutaj karty się poukładały. Ale albo nie można było zostawić, albo ktoś był w tajemnicy, albo nie można było zostawić przeszłości, bo ktoś był związany jakimiś umowami, jakimiś poważnymi sprawami gdzieś tam. To doprowadziło do przykrości. Czy ta osoba tęskni? Tęskni bardzo. Na tyle tęskni, że zastanawia się nad zostawieniem jakichś spraw za sobą. To wam powiem. Jeżeli ktoś do was napisał, że okej, zostawię to, co stare, żeby z tobą być, to ta osoba napisała prawdę. No, tak mi się pokazuje. Dlaczego tutaj tak jakby te wiadomości są i tak dalej, bo naprawdę te w ogóle karty pokazują, jakby ktoś albo chciał napisać, albo ta osoba napisze, albo napisała. Nie umiem tego określić do końca w czasie. Że no tutaj jest wielka chęć pozostawienia tego, co stare, rozliczenia się z przeszłością. Uważam, że ta osoba za wami tęskni i nie bez powodu się spotkaliście, bo pokazują mi się tutaj bratnie dusze, więc nie bez powodu spotkaliście się z tą osobą w życiu. Co ta osoba ma w głowie? Musi przemyśleć wiele rzeczy. Może w grę wchodzi rodzina, może w grę wchodzi zostawienie jakiejś rodzinnej miejscowości, może w grę wchodzi, musi przemyśleć bardzo poważnie, jakby co ona ma w głowie. Przemyślenia, samotność, izolacja, bym mogła powiedzieć. No tu powiem Wam szczerze, przełomowe momenty. Dużo się dzieje być może tam, gdzie ta osoba przebywa. Wam się może wydaje, że ta osoba nie macie kontaktu, czy się nie odzywa i tak dalej. Tak naprawdę karty pokazują, że dużo się działo u tej osoby. To wszystko doprowadziło do tego, że ta osoba analizuje tutaj, tak? W szczególności lato się pokazuje, że ta osoba teraz latem analizuje bardzo swoją sytuację życiową, czyli tak jakby myśli w ten sposób, do czego to, gdzie jestem, dlaczego tutaj jestem, co mnie doprowadziło do tego miejsca, dlaczego czuję pustkę, dlaczego czuję samotność, tak? Jak wyglądało wcześniej moje życie. Bardzo głęboka tutaj jest analiza. Jaka jest rada dla Was od kart?
Wy musicie mówić o bardzo poważnych sprawach. Jeżeli ta osoba do was przyjdzie w przyszłości z uczuciami, to wy musicie mówić o bardzo poważnych sprawach. Wy musicie wiedzieć generalnie, czego wy chcecie. Jak chcecie, żeby wyglądało wasze życie. Bo tutaj karty mówią o tym, że ta osoba być może przyjdzie do waszego życia. Natomiast wy musicie wiedzieć, czego chcecie, tak? Tutaj jest troszeczkę... Jeżeli będziecie szli po trupach, będziecie bezwzględni w tym, co mówicie. Jeżeli ta osoba przyjdzie do waszego życia, a wy będziecie bezwzględni, to musicie brać pod uwagę to, że ta osoba się odetnie, tak? Jeżeli ona wróci do waszego życia, no to, a wy będziecie bezwzględni, no to możecie jakby bierzcie pod uwagę to, że ta osoba się odetnie, że ona tutaj przyjdzie do waszego życia ze szczerymi intencjami, ale nie pozwoli sobie na to, żeby ją w jakiś sposób, nie wiem, poniewierać, bo tutaj karty mówią o tym, że to wy możecie pędzić w życiu, iść do przodu i nie do końca liczyć się z tą osobą, albo chcecie za wszelką cenę realizować swoje plany, po swojemu robić. Tutaj karty mówią o tym, że rada jest dla was taka, że musicie w tym momencie uważać, bo ta osoba, jeżeli powróci do waszego życia, to jeżeli wszystko miałoby być według jakiegoś takiego waszego myślenia, to tu absolutnie ta osoba się odcina. Taka jest rada dla was, dla jedyneczki. Dwójeczkę sprawdźmy. Czy wasza osoba tęskni za wami? Czy osoba, o której myślicie, tęskni za wami? I zobaczmy, co ta osoba ma w głowie. I czy wasza osoba, ta osoba, o której myślicie, tęskni za wami? Nie tęskni w ogóle, moim zdaniem. Tęsknota to była, ale jakiś czas temu, uważam. Ktoś się oddala, potem nie może was puścić. To jest i przeprowadzka, i odjazd tak naprawdę, że ktoś się oddala. Myśli o was intensywnie, nie może was puścić, czeka, aż wy coś zrobicie.
Energia jest słaba, dlatego że karty pokazują, że ta osoba na dzień dzisiejszy źle o Was myśli. Karty pokazują, że owszem, ta osoba, o którą pytacie, ona tęskniła. Być może na pokaz oddaliła się, bo chciała coś uzyskać. Powiedziała, dobra, to pa, to w takim razie ja się wyprowadzam, albo dobra, to pa, rób co uważasz za słuszne. I ta osoba się oddaliła, ja uważam, że na pokaz, natomiast czekała, tak? Myślała o Was intensywnie i czekała, co Wy zrobicie, a Wy nie zrobiliście nic. I teraz karty mówią o tym, że w tym momencie ta osoba Was osądziła, pomyślała sobie, trudno, nie może tak wyglądać moje życie, ty nie jesteś wart, czy nie jesteś warta, żebym ja o tobie myślał, czy myślała. Ta osoba Was oceniła. Natomiast czy ona za Wami tęskni? Nie, nie tęskni w ogóle. Ja uważam, że o Was bardzo, może nie bardzo źle, ale źle Was po tym, co się wydarzyło, po tym, że jakby nie poprosiliście może jakieś wybaczenie albo nie zareagowaliście na to odejście tej osoby, czy oddalenie się, tak? No to tutaj ta osoba uważa, że wy jesteście tą złą osobą, tak? Że to wszystko jest przez was. Jest w izolacji, jest w obciążeniach, ta osoba, jest jej trudno i ciężko w życiu, powiem wam szczerze. Ale nie zamierza się odwracać, nie zamierza robić czegokolwiek. Przemyśla. I tutaj karty pokazują, że to, wiecie co, przez kolejne miesiące nic się nie zmieni. Przynajmniej 2-3 miesiące tutaj karty mówią o tym, że nic się nie zmieni. Czekajcie, wrzesień, październik, do połowy listopada na pewno się nic nie zmieni. Ta osoba uważa, że wy jesteście winni i że to w ogóle przez was i wy robiliście coś nie tak. Czy ona tęskni? Nie. Był taki moment, że jak się oddaliła, to tak jakby robiła to na pokaz i chciała, żebyście wy koniecznie coś zrobili, tak? Może żebyście prosili o wybaczenie albo coś takiego. Wy tego nie zrobiliście, ta osoba was bardzo negatywnie w tym momencie oceniła. Mimo że jest jej ciężko bardzo, to odwraca się i uważa was za kogoś złego. Że to jest wasza wina, że to wy jesteście, nie wiem, niegodni uwagi tej osoby. Teraz zobaczymy. Tak jakby teraz uważa, że ja tego nie widziałam, albo ja tego nie widziałem, jakim ty złym człowiekiem jesteś. Takie, wiecie, co słabe to jest energetycznie, co się tutaj pokazuje. Słabe, słabe, tak jakby. Uważam, że ta osoba mogła się uważać za kogoś, nie wiem, czy lepszego, czy za kogoś więcej, bo winy trzeba też poszukać w sobie czasami, tak? A może to wy jesteście zdrowi psychicznie i wy bardzo dobrze postąpiliście, bo nie zareagowaliście na to, że ta osoba, może domyślaliście się, że ta osoba robi to celowo i teraz by chciała, żebyście coś zrobili. Tu się tak pokazuje, że chciała na początku, żebyście coś zrobili. Czemu odjazd?
Para ludzi, którzy się kochali. Tak mi się pokazuje. Czemu odjazd? Kobieta odwróciła się od mężczyzny, tak? Dlatego jest odjazd. Albo kobieta odjechała, albo się przemieściła, albo to mężczyzna, tak? Ona się odwróciła od niego i to on po prostu uniósł się honorem i dlatego jest odjazd. Czekała ta osoba tutaj. Dlaczego? Bo bardzo są złe karty. Mogła być to nawet taka para około 10 lat, słuchajcie, ludzie ze sobą mogli być, tak? Około. Dlaczego ta osoba czekała? Być może czekała ta osoba, bo myślała, że sobie nie poradzicie finansowo, bo może coś będziecie jednak od niej chcieli, bo ta osoba czekała, bo mimo wszystko, bo miała nadzieję, że wy docenicie to, co straciliście, zrobicie coś tutaj, tak? Ale przy niej też pokazuje się porażka, brak, tak naprawdę. Tak jakby ją w środku żarło to, że się rozstaliście, natomiast nie zrobiła nic. I to takie chore myślenie tu się pokazuje w tym rozkładzie, bo ta osoba, uważam, że jej się wydawało, że to wy powinniście przyjść do niej, mimo że ona się pokazuje w dużej stracie. Być może tutaj ta osoba odjechała, czekała. Mimo że ta osoba pokazuje się w dużej stracie, to ona nie zrobiła nic, bo uważała, że to wy straciliście i to wy powinniście, nie wiem, czy prosić o jakieś wybaczenie, czy coś takiego. Dlaczego ta osoba czekała? Może ta osoba liczyła na to, że sobie nie poradzicie z pewnymi rzeczami finansowymi w jakiś sposób. Może ta osoba, może się pokłóciliście o finanse, bo tutaj ktoś chciał zmian. Może tutaj były jakieś kłótnie o jakieś finanse i ta osoba może czekała, aż wy jej coś zaproponujecie, zmienicie zdanie. Natomiast nic tak się nie zadziało. I teraz co? Ta osoba was osądziła. Nie podjęliście decyzji, żeby ratować tą miłość, tą znajomość. To wy nie podjęliście decyzji, to wy nie podjęliście działania, żeby uratować tą miłość. Dlatego ta osoba was oceniła. Z taką macie tutaj, o taką osobę pytacie. Ta osoba jest teraz w dużej ciężkości. Jest pustka, odchorowywanie, ciężar przy tej osobie bardzo duży. Czy ta osoba tęskni? Nie, ona uważa, że wy jesteście winni wszystkiemu. Tak? Ta pustka i cisza z waszej strony pokazuje się, że tu jest odchorowywanie, że ta osoba naprawdę umęczona jest emocjami. Ona przeżywała, ta wasza osoba, to bardzo w środku. Niesie na sobie duży ciężar na dzień dzisiejszy, ale uważa, że wy jesteście winni wszystkiemu, co się dzieje w jej życiu, jakimś niepowodzeniom i tak dalej. Bardzo zła energia, wam powiem szczerze.
Dlaczego? Być może dlatego, że ją wykorzystaliście, tą osobę. Być może dlatego, że tutaj coś się zadziało. Może wy już macie, ta osoba uważa, że wy już macie nową znajomość, że ją wykorzystaliście w jakiś sposób tą osobę, że pobyliście z nią trochę i się rozstaliście, na przykład, tak? A może uważa, że wy poszliście już w nową znajomość i jest w tej osobie wściekłość. Czy ona tęskni? Nie, nie tęskni, ona jest na was zła. Ona uważa, że, nie wiem, była ślepa, że nie widziała, z kim była. Wszystko, co najgorsze w ogóle w życiu tej osoby się dzieje, przypisuje ona wszystkie wydarzenia złe z życia tej osoby, ona przypisuje wam. Uważa, że wy jesteście winni wszystkiemu, co się dzieje w tym życiu. Bardzo, wiecie co, tu jest, mamy do czynienia chyba z osobą, która bardzo dużo by chciała w życiu, tylko nie umie jednej rzeczy skończyć. Czy tęskni? Nie tęskni. Nie, absolutnie nie. Zobaczmy, co ona ma w głowie, ta wasza osoba. No, ma zamiar odkuć się finansowo, ma zamiar, nie wiem, pójść w jakieś finanse, zająć się sprawami finansowymi, na pewno nie kolejną znajomością, jakąś relacją czy czymkolwiek. Tu się pokazuje, że ona cały czas wspomina, rozpamiętuje to, co się wydarzyło wcześniej, być może między wami. Uważa, że nie ma wyjścia z niektórych sytuacji. Co ona zamierza? Na pewno odkuć się finansowo. Może być tak, jeżeli byliście parą, że zamierza wam. W ogóle strasznie przeżywa, strasznie żyje tym, co było wcześniej. To tak jakby karty sugerują, że tak naprawdę cały czas o was myśli, tylko że wściekłość jest w tej osobie, bym mogła powiedzieć, bo tu plany tej osobie się nie poukładały jakieś, nie? Natomiast jest zablokowana. Cały czas to, co się dzieje w życiu tej osoby, ona postrzega wszystkie jej wydarzenia, które się dzieją w życiu teraz tej osoby, ona postrzega poprzez to, co się wydarzyło między wami. I w ogóle uważam, że was bardzo wini. Jaka jest rada dla was na tą sytuację? Jeżeli macie kogoś na dzień dzisiejszy, nie dajcie zburzyć jakby tej relacji poprzez pomówienia, poprzez plotki. Karta mówi o tym, że jeżeli wam jest ciężko w tym momencie, bo pytacie o tą osobę, nie jesteście w stanie nic, uważam, zrobić. Przede wszystkim nie słuchajcie plotek. Przede wszystkim, jeżeli ta osoba wysłałaby do was jakąś złą wiadomość, nie reagujcie, nie odpowiadajcie na tą wiadomość, dlatego że po pierwsze ta osoba zagnieździ się w waszej głowie bardziej na stałe, a po drugie będziecie mieli jakieś wyrzuty sumienia. Nie słuchajcie plotek, nie słuchajcie wiadomości o tej osobie, bo karty mówią o tym, że tak, na pewno myślicie o sobie obydwoje i jedno i drugie, ale ta osoba, pamiętajcie, że wini was o wszystko. Ona musi naprawdę pogodzić się z wieloma rzeczami, ja tak uważam, przegryźć pewne klimaty i dojść do tego, że ona też mogła zrobić coś nie tak.
To jest takie zrzucanie winy na jedną osobę. Nie wiem, kto był tutaj winny i tak dalej, nie chcę w to wnikać. Natomiast karty mówią tak, nie słuchajcie plotek i pomówień. Jeżeli przyjdzie jakaś wiadomość od tej osoby zła, złośliwa, nie odpowiadajcie na tą wiadomość, bo karty mówią, że naprawdę będziecie mieli jakieś wyrzuty sumienia i zaczniecie to myśleć o tym i to analizować, a to nie jest wasza wina. Tu karty pokazują, że jeżeli macie kogoś, to absolutnie nie pozwólcie też przez tą osobę zburzyć tej znajomości, bo już nie wnikając, czy ta relacja jest, słuchajcie, dla was dobra, jeżeli jesteście w jakiejś znajomości, czy w relacji kolejnej, to od was zależy, czy ona będzie trwała, czy nie, a nie od tej osoby, tak? Ja sobie zdaję sprawę z tego, że wy nie bez powodu pytacie o tą osobę, ale pamiętajcie, że karty mówią o tym, że jest złośliwa, że wini was za wszystko. Nie dajcie się tutaj, słuchajcie, w jakiś sposób złymi wiadomościami, jakimiś plotkami o tej osobie negatywnymi wpędzić w jakieś wyrzuty sumienia. A tym bardziej, jeżeli macie jakąś relację, macie kogoś na oku, z kimś piszecie, spotykacie się, to nie dajcie po prostu rozwalić tej znajomości, która tutaj się pokazuje, że może dużo bardziej rokować niż ta, w której byliście. Tak? Zobaczmy jeszcze. A nie, nie robię karty <laughs> wyroczni. To by było na tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o dwójeczkę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i do usłyszenia.